Cześć, jest 12 kwietnia. Aktualnie znajduję się w jakimś lasku, w którym spędziłem noc na dziko pod namiotem. Było cicho, spokojnie i bez żadnych niespodzianek.
Słońce powoli wstawało, a pierwsze promienie światła przecinały ciemność nocy, odsłaniając majestatyczne krajobrazy, które otaczały mnie z każdej strony. Tu, daleko od zabudowań, byłem tylko ja i natura. Wczorajszego wieczoru podziwiałem gwiaździste niebo, a teraz z kubkiem mocnej kawy w ręku podziwiałem świt. Dzień zacząłem od rozejrzenia się po okolicy. Każdy kąt, roślina czy kamień wydawał być się częścią większej układanki, w której wszystkie te elementy miały swoje miejsce. Przygotowałem sobie posiłek na przenośnym kuchennym sprzęcie. Zwykłe proste danie wymagające ode mnie ugotowania wody i zalania małej torebki, w której znajdowała się żywność liofilizowana.
A jest to danie o nazwie palenta z warzywami.
Nie było to skomplikowane, a najprostsze z możliwych opcji do wykonania. Ale w takiej chwili nawet takie danie smakuje jak najwspanialsza uczta. Po chwili kontemplacji i posiłku zabrałem się za zwijanie namiotu i całą resztę ekwipunku. Gdy motocykl był już gotów, czekając na kolejne przygody, to ruszyłem znów w nieznane.
Motocykl czasem służy jako wieszak, aby nie kłaść rzeczy na ziemię. No i
Z poczuciem, że każdy nowy dzień na tej drodze jest kolejnym rozdziałem niezwykłej podróży. Co zatem czekało na mnie za kolejnym zakrętem? Tego nie wiedziałem. Ale to właśnie jest magia tej podróży. Nie znać celu, ale cieszyć się każdą chwilą trwania.
Dobra, miejscówka jak najbardziej godna polecenia na noclegi, na dziko. Stawiam wam tutaj współrzędne, jakby co. A teraz muszę się cofnąć kawałek, chociaż za kilka dni również będę przejeżdżał tą drogą. Tylko po prostu mój plan troszkę inaczej wygląda.
Dystans mojej dzisiejszej trasy wynosił 275 km. Czasowo zajęło mi to więcej niż pokazane jest to na tej mapie. Był to dla mnie bardzo intensywny dzień jeżdżenia, nawet bez zwiedzania zabytków czy innych atrakcji. Wieczorem byłem bardzo zmęczony. Jeśli planujesz przyjazd do tego kraju, warto przygotować się na niską wilgotność powietrza. W moim przypadku powodowało to podrażnienie błon śluzowych w nosie i gardle, a także suchość oczu i skóry. Te symptomy wprowadziły pewien rodzaj dyskomfortu i wywoływały kaszel.
O, jadą motocykliści.
Wróciłem do oddalonej o 2,5 km wioski Ait Tamdi, z miejsca, w którym spędziłem noc. Na skrzyżowaniu skręciłem w lewo, kierując się w stronę Ait Rba. Miałem w planach przejechać przez przełęcz Tizi n'Tichka, zaczynając trasę od północy i kierując się na południe. Aby dotrzeć do drogi N9, która przecinała tę przełęcz, musiałbym albo ponownie przejechać drogą oznaczoną jako R307, którą pokonałem dzień wcześniej, albo wybrać pewien kręty skrót, który już na mapach satelitarnych wydawał być się interesujący ze względu na brak widocznego asfaltu. Ostatecznie, kierując się ciekawością, wybrałem drugą opcję.
O, tyle dzieciaków to albo wagary, albo wycieczka szkolna. Ale to chyba wycieczka szkolna. O wow.
Droga nieutwardzona okazała się być zaskakująco łatwa do pokonania. Kilka ostrych zakrętów, podjazdy i zjazdy oraz kamienista nawierzchnia nie stanowiły dla mnie większego wyzwania. Podróż była całkiem przyjemna. Jednak najbardziej fascynującym momentem okazało się być przejechanie przez serce małego miasteczka Ait Oumdis. Trasa wiodła również przez inne miejscowości. Ale to właśnie doświadczenie bycia w ukrytej górskiej wiosce, obserwowanie ludzi, ich domostw i innych budynków, a także ogólnie panującej tam atmosfery, było niezapomniane.
O.
Byłem tam tylko chwilowym obserwatorem, przelotnym gościem na motocyklu, ale nawet ta krótka chwila znów otworzyła mi oczy na różnorodność życia w Maroku. Od bogatych willi strzeżonych przez ochroniarzy do biednych wiosek, gdzie radość można znaleźć w prostych rzeczach, jak choćby widok przejeżdżającego motocyklisty. Nawet kilka moich sekund spędzonych w tej rzeczywistości mogło dla tych ludzi znaczyć tyle, co dla nas chwila obserwacji pierwszej gwiazdy na wieczornym niebie. Ta podróż nauczyła mnie, że różnorodność jest esencją życia, a każda chwila obserwacji jest cenną lekcją.
Aj. O, tu jest ich dużo. Ej. Jest jezioro. Zakaz kąpania się. Woda niebieska, czyściutka.
Mimo że ludzie jeżdżą na osłach, na rowerach i starymi Mercedesami, to paneli słonecznych nie brakuje. Coraz częściej je widuję, a to tylko świadczy o postępie technologicznym.
Droga prowadząca przez przełęcz Tizi n'Tichka nosi oznaczenie N9 i łączy dwa miasta, Marrakesz i Wawazat. Rozpocząłem swoją podróż 50 km od Marrakeszu, wjeżdżając na wspomnianą trasę w miejscowości Tuama.
Ale jadąc tam, zatrzymałem się jeszcze w restauracji, która jest czynna.
Restauracja, w której się zatrzymałem, znajdowała się przy głównej drodze N9, gdzie zatrzymywały się także autokary z turystami. Spróbowałem tam jednego z popularniejszych dań, podawanego w glinianych naczyniach typu tagine. Droga stopniowo prowadziła wyżej, a w miarę zwiększania się wysokości krajobraz zaczynał ulegać transformacji. Surowe, jałowe grzbiety gór i rzadka roślinność zaczęły dominować scenę, podczas gdy małe urokliwe wioski schowały się w zacisznych gajach oliwnych.
Jakie w ogóle stacje benzynowe?
Przełęcz Tizi n'Tichka usytuowana jest na wysokości 2260 metrów nad poziomem morza w Atlasie Wysokim. Jest jednym z najbardziej malowniczych i jednocześnie wyjątkowych szlaków w Maroku. Ta droga jest nie tylko przepustką do innych regionów, ale również atrakcją turystyczną sama w sobie. Co do kwestii bezpieczeństwa, to zawsze należy je zachować w każdym kraju. Tutaj na pewno trudność pokonywania odcinków nie stanowiła problemu. Szeroki asfalt znajdował się na całej długości. Na niektórych fragmentach pojawiały się ubytki, ale wraz z nimi widoczne były prace remontowe. Moją szczególną uwagę najbardziej przykuli lokalsi, którzy kilkukrotnie wychodzili na środek jezdni, aby mnie zatrzymać i zaoferować mi marokańskie minerały.
Wygląda na to, że przełęcz Chica, Ticzka, czy jak to się nazywa dokładnie, tego nie wiem, ale pokażę wam tutaj napis, nazwę. To wygląda na to, że przełęcz minąłem. Do końca nie byłem pewny, czy to jest to miejsce. No ale już wracać się nie będę. W Maroko jakoś te przełęcze nie są tak oznakowane, jak to na przykład wygląda w Dolomitach. No ale bywa tak, bywa i tak. Tutaj klimat się zmienia. Przede mną tak naprawdę ostatnie kilometry, gdzieś będę zaraz szukał jakiegoś noclegu. Tylko tu mi telefon się, bateria nim padła i jakoś ładowarka z motocykla gniazdo to nie chcę go naładować. A skończyła mi się energia w powerbanku. Więc póki co tak jadę prosto. Z tego co widziałem na mapie jest jakieś jezioro po drodze, więc jadę w kierunku tego jeziora, bo obok jest taka miejscowość, w której kręcili między innymi Gladiatora.
Gdy słońce zaczynało się chylić ku horyzontowi, to zdałem sobie sprawę, że nadszedł czas na znalezienie noclegu. Na Bookingu znalazłem opcję, której niska cena i pozytywne opinie gości skłoniły mnie do wybrania hotelu Camping Piscine Grotte Salva. Położony był zaledwie 11 km na północ od Ain Bin Haddou, do którego chciałem podjechać następnego dnia, a za noc zapłaciłem jedyne 15 euro.
Hi.
Hello.
Hi.
Nice, good.
Yeah.
Where come from?
Poland.
Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Eindhoven. Where you sleep?
I have reservation booking.com.
Ah, you reserve for booking.
Yeah.
This is my auberge, is possible. My reservation. Good holiday.
Thank you. To była salwa. Tu? A to nie, nie. To, a nie, dobra. Piscine,
Miejsce to, choć było skromne, oferowało urokliwy rodzinny klimat z dostępnym basenem. Warunki były co prawda przeciętne, ale dla mnie najważniejsze były podstawowe udogodnienia, czyli łóżko i dostęp do prądu. Jednak to, co uczyniło ten pobyt wyjątkowym, to serdeczne zaproszenie od właściciela na wspólną kolację z jego rodziną. To było dla mnie pierwsze doświadczenie, kiedy mogłem zasiąść przy stole z lokalnymi mieszkańcami i uczestniczyć w uroczystości, która w okresie Ramadanu miała dla nich głębokie znaczenie.
Nice.
Jestem właśnie w drodze do miejscowości Skoura. Zostało mi jakieś 30 km. I pierwotnie chciałem zostać w miejscowości Wazarzat czy Warzazat, Warzazat.
Czad. Ale miejsce fajne.
Pozdrawiam Was z najwyższej przełęczy, na jakiejkolwiek byłem motocyklem.